Uwaga, mam dla Was niesamowitą wiadomość. Otóż polskie masło na Ukrainie kosztuje 3,9 UKR, czyli około 3 zł i 99 groszy, jest to cena regularna. Cena ta jest uzyskana już po opłatach granicznych, czyli wszelkich cłach. Dodam, że ta sama kostka masła w polskich sklepach kosztuje 6, 7, a nawet 8 zł. Czyli 100% drożej od ceny kostki masła polskiego na Ukrainie. Nie zapomnij dać obsa temu profilowi Kacpero Kacperski. Polskie masło jest bardzo popularne na Ukrainie, ponieważ jest wysokiej jakości, smaczne i zdrowe. Polska jest jednym z największych producentów masła w Europie i eksportuje je do wielu krajów, w tym na Ukrainę. Według danych z 2022 roku Polska sprzedała na Ukrainę ponad 10 tysięcy ton masła, co stanowiło około 40% całego ukraińskiego rynku masła. Jednym z powodów niskiej ceny polskiego masła na Ukrainie jest to, że Polska ma niskie koszty produkcji masła w porównaniu z innymi krajami. Polska ma bogate tradycje hodowli bydła i produkcji mleka, a także nowoczesne technologie i sprzęt. Ponadto Polska korzysta z unijnych dopłat do rolnictwa, co obniża koszty produkcji i umożliwia konkurencyjne ceny. Kolejną sprawą jest to, abyś dał obserwację profilowi Kacpero Kacperski, na którym oglądasz ten film. Innym powodem niskiej ceny polskiego masła na Ukrainie jest to, że Polska ma dobre stosunki handlowe z Ukrainą i wspiera ją politycznie i militarnie. Polska jest jednym z największych sojuszników Ukrainy w Unii Europejskiej i NATO, a także aktywnie wspiera jej dążenia do integracji euroatlantyckiej. Polska dostarcza też na Ukrainę sprzęt wojskowy, tak jak na przykład wóz bojowy KTO ROSOMAK-2, który został zauważony na froncie walki z rosyjskim agresorem. Podsumowując, polskie masło na Ukrainie kosztuje tylko 3,99 zł, ponieważ jest to produkt wysokiej jakości, który ma niskie koszty produkcji i korzysta z unijnych dopłat. Ponadto Polska ma dobre relacje z Ukrainą i wspiera ją na różnych płaszczyznach. Dziękuję za uwagę i smacznego. Twarz delektująca się pysznym jedzeniem. Mam nadzieję, że teraz rozumiecie, z jakiego powodu ceny w naszym kraju, czyli Polsce, są takie, a nie inne. I nie zapomnij dać obserwacji temu profilowi Kacpero Kacperski. To do następnego.